Obchodzimy dziś święto świętego Mateusza, ewangelisty. On chyba dlatego został ewangelistą, że bardzo poważnie potraktował słowo Boże, usłyszał je i od razu wcielił w życie. Pięknie pokazuje to tekst, który on sam napisał. Jezus rzekł do niego: Pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Jeśli tutaj jesteś, jeśli tego słuchasz, to znaczy, że Słowo Boże jest dla Ciebie ważne, że traktujesz je jako coś istotnego. To już połowa tej lekcji, którą daje nam dzisiaj święty Mateusz. Druga część polega na tym, żeby konsekwentnie, radykalnie i jeśli to możliwe, natychmiast, tak jak Mateusz, wcielić to Słowo w życie. Być może nosisz w sercu jakiś fragment Słowa Bożego, który jest dla Ciebie inspiracją, przynagleniem, natchnieniem do zrobienia czegoś. Dzisiaj jest dobry dzień, żeby powiedzieć sobie robię to, chcę iść za tym Słowem.